Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Dzisiaj będziemy przygotowywać przepyszny krem z dyni. Mamy dynię Hokkaido, mamy jeszcze inne składniki, ale to już wszystkie macie w opisie. Cieszę się, że znowu Was widzę, że mogę dla Was nagrywać, bo tak po prostu czuję, że czuję potrzebę, żeby Wam przekazywać tej trochę swojej super energii, żebyście wydziałali, do swoich celów szli, przez cele do marzeń. Ja mam dynię Hokkaido, więc ją możemy kroić ze skórą. Możemy ją pokroić nawet na większą kostkę. Jak będzie mniejsza kostka, to, to szybciej się ugotuje. Może tutaj pokroję troszkę mniejszą. To przedzielimy sobie na mniejsze jeszcze. Ogólnie krem możemy, możemy przygotować na dwa sposoby. Jeden sposób to będzie taki, że ja na przykład robię takie, ja zawsze lubię, jak jeżeli są warzywa podsmażane. Więc, ale może, możecie też zrobić tak, że jeżeli macie wcześniej jakiś bulion na przykład ugotowany, to możecie to wszystkie warzywa zalać bulionem i gotować. Ja na przykład dzisiaj będę robił wersję, w której po-, będę podsmażał wszystkie warzywka na masełku. Skrójmy, mamy cebulkę, skrójmy w kosteczkę, taką średnią. Możecie sobie wszystko wcześniej pokroić, wtedy Wam już będzie łatwiej przygotowywać. Ja na przykład lubię tak, że od razu i też kroję. Mamy tutaj jeszcze marchewkę. No właśnie, możecie sobie właśnie po kolei wszystkie, wszystkie warzywa pokroić. Damy tutaj mu troszkę już mocy. I tak. Na dzisiejszy odcinek będę dla Was mam przygotowany cytat Józefa Ignacego Kraszewskiego. Ludzie boją się zmian, nawet na lepsze. Ja też powiem Wam szczerze, że miałem takie w życiu swoje sytuacje, że bałem się robić zmian. I to powiem Wam, że szczerze, przez moje, jak to powiedzieć, przez trzydzieści lat ponad mojego życia bałem się wyjechać za granicę. Miałem dużo propozycji, ale jakoś czułem, że po prostu no, bałem się języka, nie znałem. Ale przytrafiła się sytuacja w życiu, właśnie po tych mniej więcej trzydziestu trzech latach, mamy masełko, po tych trzydziestu trzech latach trafiła się okazja wyjechania. No i się nie zastanawiałem i podjąłem decyzję w ciągu pięciu dni, gdzie przez trzydzieści trzy lata po prostu bałem się podjąć tę decyzję. Nie znając języka, wyjechałem za granicę Oczywiście to też dzięki mojemu koledze. Pozdrawiam go serdecznie, Kamila. <laughs> I dobrze, i damy cebulkę z porem. Mam nadzieję, że będę miał czas, żeby z nim tutaj też pogotować. Może w którymś odcinku. Więc pamiętajcie, ten pierwszy krok, jak już zrobicie i e, przełamiecie swój strach, to już później nic was nie zatrzyma. Bo wy, e, tak jakby zwyciężycie samego siebie, pokonacie samego siebie i już nie będzie dla was żadnych... Teraz dodamy ziemniaka, marchewkę. Więc wiadomo, łatwo powiedzieć, jak się ktoś boi, boi się, musicie po prostu wychodzić ze swojej strefy komfortu. Tu się fajnie podsmaża. Więc musicie wychodzić ze swojej strefy komfortu i powoli, powoli, nie, nie wielkimi krokami. Jeżeli się boicie, macie strach, róbcie to ma- małymi krokami. Małymi krokami i osiągniecie swój sukces. Ja na przykład poczułem, bałem się kiedyś, bym nie nagrał takiego odcinka. Po prostu się bałem, tak jakby co, nie wiem, inni powiedzą, że nie wiem, mógłbym zrobić to tak, albo tak, albo na przykład źle coś robię, ale ja po prostu nie zwracam na to uwagi, tylko po prostu robię tak, jak ja uważam. Więc najważniejsze, róbcie tak, jak wy uważacie, nie zwa-, nie zwracajcie uwagi na to, co inni mówią, bo oni czasami nic nie robią, a wy robicie coś. Więc podsmażamy sobie. I tak jak mówię, możecie zrobić sposób podsmażenia sobie na masełku, bądź na przykład wrzucenie warzyw do garnka i zalania je bulionem. Bądź jeżeli nie macie bulionu, no to po prostu wodą i kostką rosołową, jeżeli używacie kostek rosołowych. Ja staram się nie używać kostek rosołowych, więc będę też chciał dla Was przygotować w którymś odcinku, jak przygotowuje się domowe kostki rosołowe, ale to do tego jeszcze dojdziemy, więc y, subskrybujcie, suby, suby, łapki w górę, udostępniajcie i będziemy się cały czas rozwijać na kanale. Tak? Może byście chcieli, piszcie w komentarzach, może byście chcieli, żebym coś przygotował, bądź na przykład jakiś cytat dajcie, ja się odniosę, spróbuję się odnieść do niego, bo może po prostu najważniejsze jest, jeżeli nie się czyta jakieś cytaty motywacyjne czy osób, y, które coś osiągnęły, to po prostu trzeba czuć się, jak to wam powiedzieć, czuć się, czuć się z nimi, po prostu poczuć, co oni. Ważne jest to, żeby właśnie czytać osób, książki osób, które coś osiągnęły w życiu, tak? Nie po prostu czytać książkę, nie wiem, bo jakiś jest kryminał, tylko po prostu czytać y, książki, które coś wniosą do waszego życia.
Podsmażamy wszystko. Możemy też troszkę soli dodać, troszkę pieprzu. Później jeszcze na sam koniec doprawimy. Ładnie nam się wszystko podsmaża. Ja wychodzę z takiego założenia, że lepiej jest posmażyć wszystkie warzywa, bo wtedy z nich się wyciągnie cały smak. O, ten aromacik. Uff. To są takie aromaty z mojej chaty. Czuję, że będzie, będzie przepyszna zupa, zupa. Jeszcze ogólnie dodaję mleka do kremu z dyni, wody. No i co? Gotujemy pod przykryciem, aż, do, aż zmiękną warzywa. Nasze warzywka już zmiękły mniej więcej około pięciu do siedmiu minut. Ja mam świeży imbir, więc zetrę go teraz, bo jest najlepiej, jeżeli macie świeży, to zetrzeć go przed blenderowaniem. Możecie też mielony dać, wedle uznania. I zmiksowaliśmy nasz przepyszny, o ja, aksamitny, konsystencja jest. Jeszcze tutaj pół zaraz bierzemy. Damy soku z cytryny. Jeszcze tak. Damy troszeczkę gałki muszkatołowej. Minimalnie. Tak już nam bulgocze tutaj. Oj, powiem Wam szczerze, że jest po prostu mistrzostwo świata. Damy jeszcze pieprzu. Ja lubię pieprz. Damy soli. No. Spróbuję najpierw. Mm. Moją koszę, ale jeszcze bym dodał troszeczkę soli, bo ta nasza sól kłodawska jest słabsza. No i co? Będziemy serwować. Zobaczcie. Mam tutaj jeszcze przygotowane śmietanę. Dajemy śmietanę. Możemy sobie o trzydziestkę. Właśnie o to chodzi. Zobaczcie, o. Jak Wam się uda, to możecie coś porysować. Może jakieś serce. Mamy pestki dyni, rzucimy.
Szybko, prosto, smacznie. Gałązkę tymianku rzucimy. No super. Zobaczcie tutaj. Pięknie, piękny krem z dyni. No i co? Widzicie, nie bałem się tego zrobić, zrobić zrobiłem, więc wy to, co uważacie, róbcie, działajcie. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że coraz będzie z nas większa społeczność, że, że niedługo już będzie zaraz na sto, dwieście, trzysta, pięćset tysięcy, a zaraz i będzie milion. Bez działania, dyscypliny nie ma, nie ma sukcesu. Więc, a samo nic się nie zrobi, jak to się mówi. Więc działajcie, działajcie. Dużo Wam życzę zdrowia, rodzinie Waszej. Do zobaczenia, hej!